Czy wiesz, że najpierw cię oglądają, a dopiero potem słuchają? Dobrze gada! Już w latach 60. minionego wieku pewien profesor z kalifornijskiego Uniwersytetu UCLA przeprowadził badanie, eksperyment, podczas którego chciał stwierdzić, jaki procent naszego przekazu, ile informacji dociera do odbiorcy za pośrednictwem zmysłu wzroku, jaki procent dociera do niego za pośrednictwem zmysłu słuchu, a na ile istotne są same słowa, czyli merytoryka tego, co mówi. I jakież były wyniki tego eksperymentu? Otóż 55% przekazu zostaje zapamiętana przez naszego odbiorcę dzięki temu, co widzi. 38% to dźwięk. Jego jakość, inne parametry, natężenie, sposób, w jaki mówimy, czyli m.in. dykcja, artykulacja, intonacja, zmiana tempa. A 7%, tylko 7% to słowa. Oczywiście ani ja, ani ów profesor nie próbujemy was przekonać, że słowa nie są istotne, że merytoryka tego, co mówicie, nie ma znaczenia. Ten eksperyment niezbicie dowodzi jednak, że sposób, w jaki mówimy, a w zasadzie sposób, w jaki opakowujemy nasz przekaz, środki i narzędzia, jakich do tego używamy, mają kluczowe znaczenie dla tego, czy ten wasz przekaz w ogóle zostanie zapamiętany, czy informacja dotrze do odbiorcy. Zapytacie zapewne, dlaczego w tak paskudny, deszczowy i wietrzny dzień chodzę całkiem elegancko ubrany po placu zabaw. Odpowiedź jest prosta. Chcę, żebyście mnie zauważyli, zwrócili uwagę na mnie, a dzięki temu zapamiętali mój przekaz, informacje, które chcę wam przekazać. Jeśli jeszcze tutaj jesteś, to znaczy, że mi się udało. Dobrze gada!